Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy parafianie, Bóg miłuje człowieka tak dalece, że nie obdarowuje go czymś, ale daje mu kogoś, swojego Syna jednorodzonego. A człowiek w obliczu tej miłości odnajduje swoją godność. Jestem kimś, kogo Bóg miłuje tak bardzo, że nazywa mnie swoim dzieckiem. W te wyjątkowe święta życzę każdemu z Was, drodzy parafianie, czcigodni goście, nieustannego doświadczania tej miłości, jaką jest Jezus Chrystus. Doświadczania tej miłości w Chrystusie, który obecny jest w nas i przychodzi do nas w sakramentach świętych, szczególnie w sakramencie Eucharystii oraz pokuty i pojednania. Niech ten rozpoczęty rok liturgiczny, który upływa pod hasłem Zgromadzeni na Świętej Wieczerzy, będzie dla nas wszystkich okazją do tego, abyśmy rozbudzili w sobie na nowo, z jeszcze większą gorliwością, miłość do Chrystusa Eucharystycznego. Niech, to, niech w Eucharystii doświadczamy Chrystusa, który przychodzi. Niech On będzie dla nas ciągle tym, który nas odnawia, daje życie i prowadzi do wieczności. Słowo stało się ciałem, wśród nas zamieszkało. Słowo staje się ciałem zawsze, na każdej mszy świętej. Niech to Słowo ożywia nas i odnawia. Szczęść Boże!